No i bardzo źle jest. Hej, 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 tu WalkiriaLps i dziś mamy źle światło. Bo nie powinno tak być.
Mhm.
Dziś nagrywam odcinek, że Daria nagrywa swój odcinek i tyle, po prostu WalkiriaLps nagrywa swój odcinek, a ja w tym czasie wymyślam pytanka do następnego odcinka.
Dobrze, a więc to będzie wakacje versus szkoła. Przechodzimy odcinasek. Szkoła. Wezmę, sprawdzę, która jest godzina. Nie, nie rozładuj mi się, bo ja mam zaraz lekcję. Mm, rozładował mi się. Nikogo nie ma. Wszyscy... Serio. Nie, nie mam, nie mam ładowarki. <sighs> Wakacje. Hmm, gram na tablecie. Nie, rozładował się. Cóż, au. Rzeczy mi się gibią ciągle. Dobra, skoro są wakacje, mam czas, a więc mogę posprzątać. Szkoła. Która godzina? O Jezus, ja zaraz mam lekcję. Coś, coś, coś ładnego, coś ładnego, muszę coś wybrać. Dobra, lepiej jeszcze raz spojrzę. Nie, już mam lekcję. Jestem w piżamach. Trudno. Wakacje. Mm. Mm. Ach. Która godzina? Aha, dobra. Co mi się tu ubrać? Hmm, może ten naszyjniczek? Nie. Hmm. Albo nie wiem, jakąś kokardę poszukam. Nie, ostatnio byłam w kokardach. Tyle. Może jakaś kamizelka. A tam po prostu cały dzień będę w piżamach. I jeszcze i... Hmm.
Dobrze, więc zadane z polskiego jest y, trzy strony w ćwiczeniach, y, dwunasta, trzynasta, czternasta i czy już umiał y, ze strony dwudziestej.
No dobrze, z matematyki strona sześćdziesiąta i, dwudzie- i sześćdziesiąta pierwsza.
Pamiętajcie, że z geografii jest za tydzień test. No, ym, dobrze, więc teraz tak, pamiętajcie o tym, żeby nauczyć się na jutrzejszy sprawdzian z biologii. Do nauczenia z muzyki piosenka Kwiatuszki, którą wam wysłałam dziś na y, Yy, ten czat. Pamiętajcie, aby ćwiczyć z W F-u, yy, zrobić yy, tak z pięćdziesiąt pompek, może, może, może nie, może pompek dwadzieścia, pięćdziesiąt pajacyków oraz pięćdziesiąt przysiadów. Pamiętajcie, że z techniki ma być, z, yy, ma być na jutro praca, którą mieliście zrobić tydzień temu, inaczej będzie jedynka. Pamiętajcie. Dobrze, do widzenia, koniec lekcji.
Tu, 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 tu. Halo? Bago.
Hej, Sara, wychodzisz dzisiaj z nami pojeździć na przykład na desce albo chociaż wyjść, porozmawiać.
No słuchajcie dziewczyny, ale no. No ja, no po prostu tyle ja mam dzisiaj do zrobienia, tyle prac domowych, że, że po prostu...
Serio?
Hmm.
No trudno, mieliśmy dziś iść do lasu szukać jakichś fajnych znaków czy czegoś, ale no trudno, to pa!
Pa. Mm. Super, przez tę lekcję nawet nie mam czasu, żeby się pobawić z koleżankami, tylko, tylko praca domowa. Wakacje!
Du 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 du.
I tu jest godzina.
Du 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 du.
Hej!
Hej, Sara, wybierasz się dziś z nami na pole?
No chętnie.
To dobrze, bo myśleliśmy, że znowu tak jak w tamten rok szkolny będziesz miała zadane. Ale to dobrze. Dziś idziemy do lasu poszukać różnych rzeczy oraz na pole. Będzie super, to widzimy się za pół godziny?
No okej.
Dobra, to pa!
Pa! Wakacje! Zapraszam, szkoła. Co? Y, dobra, jest spotkanie. Nie dotknę.
Dobrze. Mhm. Dzisiaj mamy sprawdzian z matematyki, który zapowiedziałam tydzień temu. <clears throat> No więc yy, tak, zaczynamy.
A ja się nie nauczyłam.
Ale proszę pani, pani nie zapowiadała sprawdzianu. Marek, siedź cicho, bo ci wstawię dwie jedynki za nieposłuchanie. Wstawię ci jeszcze uwagę i tą jedynkę za to, że zapiszesz pewnie źle sprawdzian.
Wakacje. Kiedy przyjdzie już ta Rafi? Powinna już tu być. O! Hej Rafi! No cześć. Y, no to chodź. No chodź, chodź. Dobra.
No to co robimy? Nie wiem. Chodź, zrobimy pazurki. <clears throat> No dobra.
To by było na tyle w tym odcinku.
No. Tak.
Żegna się z wami WalkiriaLps i BundziaLps, czyli Daria. Pa.
Pa.